Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Bóg chce cię obudzić o trzeciej w nocy? Wydaje się, że to przypadek, ale co jeśli powiem ci, że to szczególne powołanie? Wyobraź sobie, że w tym czasie zasłona pomiędzy światem duchowym i naturalnym jest cieńsza, umożliwiając bezpośrednie połączenie ze Stwórcą. Jest to chwila absolutnej ciszy, w której nie ma rozpraszaczy dnia codziennego i wyraźnie słychać głos Boga. Czy chcesz wiedzieć, dlaczego ten czas jest tak potężny i jak może przemienić twoje życie duchowe? Zostań ze mną i wspólnie rozwikłajmy tę tajemnicę. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby dalej uczyć się o tym, jak te boskie spotkania mogą głęboko wpłynąć na twoje życie. Nie będziesz chciał przegapić kolejnych filmów. Godzina trzej w nocy, mistyczny czas pełen duchowej symboliki, często kojarzona jest z wezwaniem Boga. Wielu wierzy, że ten specyficzny moment świtu ma miejsce wtedy, gdy zasłona między światem duchowym a światem naturalnym staje się cieńsza, ułatwiając boską komunikację. Jest to czas głębokiej ciszy, gdzie umysł jest bardziej otwarty, a serce bardziej otwarte na słuchanie głosu Boga. Modlitwa o świcie nabiera w tym kontekście szczególnej mocy, zapewniając głębokie spotkanie z Bożym zamysłem. Wczesnym rankiem walka duchowa przybiera na sile. Jest to czas, w którym kluczowa staje się czujność duchowa, gdyż niewidzialne siły działają nieustannie. Zatem nocne wstawiennictwo nie jest jedynie praktyką pobożności, ale prawdziwą duchową walką. Ci, którzy w tym czasie wstają, aby się modlić, odpowiadają na wezwanie Boga, uczestnicząc w bitwie, która wykracza poza to, co fizyczne i wchodzi w to, co duchowe. W tym sensie życie modlitewne staje się potężną bronią przeciwko duchowym przeciwnościom. Pobudka o trzej w nocy może wydawać się zbiegiem okoliczności, ale dla wielu jest to znak od Boga. Ten specyficzny czas jest postrzegany jako duchowe przebudzenie, czas, w którym Bóg decyduje się przemawiać do swoich wybranych. Chrześcijańska odpowiedzialność, aby odpowiedzieć na to wezwanie, jest ogromna, ponieważ obejmuje nie tylko własne życie duchowe, ale także wstawiennictwo za innych. Jest to czas duchowej przemiany, w którym wyraźnie słychać głos Boży, który prowadzi i nakierowuje na boski cel. Biblijna symbolika godziny trzeciej w nocy jest bogata i głęboka. W Biblii znajdujemy przykłady znaczących nocnych spotkań z Bogiem. Historia Samuela, wezwanego przez Boga, gdy spał, i Jakuba, który aż do świtu mocował się z aniołem, są mocnymi świadectwami tego, jak Bóg działa w najcichszych godzinach. Te spotkania nie tylko naznaczyły ich życie, ale także przypomniały, że Bóg wybiera chwilę samotności, aby ujawnić swoje plany i cele. Dla tych, którzy wstają o trzej w nocy, zwracanie uwagi na boski głos ma fundamentalne znaczenie. Jest to czas introspekcji i modlitwy, który może wywrzeć głęboki wpływ na życie duchowe.
Boże wezwanie w tym czasie jest zaproszeniem do bardziej intymnej komunii, okazją do usłyszenia Bożego zamysłu i odpowiedzi na nie. Czujność duchowa staje się niezbędną praktyką, utrzymując serce i umysł otwarte na znaki Boże. Cel Bożego wezwania o godzinie trzecia jest wieloaspektowy. Jest to czas większej duchowej więzi, w którym poranna modlitwa staje się bezpośrednim kanałem prowadzącym do nieba. Nocne wstawiennictwo, życie modlitewne i czujność duchowa to praktyki wzmacniające wiarę i przemieniające życie. Odpowiadając na to wezwanie, chrześcijanie doświadczają głębokiej duchowej przemiany, odnajdują boski cel i prowadzą życie w chrześcijańskiej odpowiedzialności. Biblijna i duchowa symbolika godziny trzeciej w nocy jest czymś, co głęboko rezonuje w życiu wielu chrześcijan. Ten czas, często wspominany w relacjach z boskich spotkań, jest postrzegany jako czas większego połączenia tego, co naturalne i nadprzyrodzone. W ciszy poranka, kiedy miasto śpi, Bóg postanawia porozmawiać ze swoimi dziećmi. To tak, jakby cisza nocna wzmacniała głos Boga, czyniąc go wyraźniejszym i wyraźniejszym. W tym kontekście modlitwa o świcie staje się potężnym środkiem komunikacji ze Stwórcą. Biblia jest pełna przykładów ilustrujących wagę tego czasu. Samuel, młody sługa Boży, usłyszał głos Boga wołającego jego imię, gdy spał. To wezwanie, które miało miejsce w nocy, zapoczątkowało jego podróż jako proroka. Jakub z kolei walczył z aniołem aż do świtu, co symbolizowało intensywną walkę duchową, która zakończyła się głęboką przemianą. Te nocne spotkania nie są zwykłymi zbiegami okoliczności, ale raczej chwilami zaaranżowanymi przez Boga, aby objawić Jego boski cel. Nie bez podstaw jest przekonanie, że godzina trzecia w nocy to czas największej aktywności duchowej. Wielu chrześcijan wierzy, że to właśnie w tym czasie siły dobra i zła ścierają się ze sobą najbardziej, dlatego wstawiennictwo nocne staje się kluczowe. Modlitwa w tym czasie jest postrzegana jako sposób na aktywne uczestnictwo w tej duchowej walce, chroniąc nie tylko własne życie duchowe, ale także wstawiając się za innych. Niezbędna jest czujność duchowa, ponieważ jest to czas, w którym życie modlitewne może znacząco zmienić sytuację. Nie można nie doceniać wagi zwracania uwagi na głos Boga we wczesnych godzinach porannych. Bóg wybiera chwilę ciszy i samotności, aby rozmawiać ze swoimi dziećmi i to właśnie w tych chwilach objawia swoje plany i cele. Te nocne spotkania mogą znacząco wpłynąć na życie duchowe chrześcijanina. Chrześcijańska odpowiedzialność, aby odpowiedzieć na to wezwanie, jest wielka, ponieważ wiąże się z duchową przemianą, która może wpłynąć na wszystkie aspekty życia. To duchowe przebudzenie, którego nie można zignorować. Symbolika godziny trzeciej nad ranem wiąże się również z potrzebą duchowej czujności. Jezus przy kilku okazjach podkreślił znaczenie zachowywania czujności i modlitwy, zwłaszcza w nocy.
Na przykład przypowieść o dziesięciu pannach uczy o konieczności przygotowania się na powrót Pana Młodego, który może nadejść w każdej chwili. Zatem odpowiedź na Boże wezwanie o godzinie trzeciej w nocy jest sposobem na okazanie tej gotowości i zaangażowania w życie duchowe. Modlitwa poranna jest postrzegana jako praktyka posiadająca potężną moc i przemieniającą. Biblijne przykłady duchowego zwycięstwa dzięki wieczornej modlitwie są liczne. Daniel, który modlił się trzy razy dziennie, także w nocy, oraz Paweł i Sylas, którzy modlili się i śpiewali pieśni Bogu o północy, są świadectwem mocy nocnej modlitwy. Te chwile wstawiennictwa nie tylko wzmacniają wiarę, ale przynoszą głęboką przemianę duchową. I tak, odpowiadając na Boże wezwanie we wczesnych godzinach porannych, chrześcijanie odnajdują boski cel i bogatsze, bardziej znaczące życie modlitewne. Przekonanie, że godzina trzeciej w nocy to czas największego połączenia świata duchowego i naturalnego, jest głęboko zakorzenione w kilku tradycjach duchowych i religijnych. Dla wielu ten czas symbolizuje szczególne otwarcie, portal, w którym bariery między widzialnym i niewidzialnym stają się coraz cieńsze. W tym okresie modlitwa poranna jest postrzegana jako potężny środek łączenia się z Bogiem, wyraźniejszego słyszenia Bożego głosu i otrzymywania od Boga znaków, które kierują życiem duchowym. Wielu chrześcijan wierzy, że Bóg wybiera tę konkretną godzinę poranka, aby wzywać swoje dzieci do nocnego wstawiennictwa. To chwila ciszy i spokoju, w której minimalizowane są rozpraszacze dnia codziennego, co pozwala na głębszą i bardziej szczerą komunikację ze Stwórcą. Duchowa walka toczona w tych czasach jest intensywna, a ci, którzy wstają, aby się modlić, odpowiadają na wezwanie Boga, by walczyć o życie swoje i otaczających ich osób. Zważanie na to powołanie może głęboko wzbogacić życie duchowe chrześcijanina. Czujność duchowa, praktykowana podczas porannej modlitwy, nie tylko wzmacnia wiarę, ale także zapewnia duchowe przebudzenie. Jest to czas introspekcji i refleksji, podczas którego Boży cel może zostać objawiony w jaśniejszy i bardziej bezpośredni sposób. Chrześcijański obowiązek bycia uważnym i dyspozycyjnym wobec Boga w takich chwilach jest przejawem wiary i zaangażowania. Symbolika przebudzenia o trzeciej w nocy wykracza poza zwykły akt modlitwy. Jest to znak poświęcenia i gotowości słuchania i posłuszeństwa głosowi Boga. W tych godzinach ma miejsce wiele opisów duchowej przemiany, podczas których ludzie doświadczają głębokich spotkań z Bogiem, które zmieniają bieg ich życia. Życie modlitewne, kultywowane w tym okresie, staje się źródłem siły i przewodnictwa, które prowadzą chrześcijanina na jego duchowej drodze. Wieczorna modlitwa wstawiennicza, odprawiana o godzinie trzeciej w nocy, jest postrzegana jako sposób na aktywne uczestnictwo w toczącej się wokół nas walce duchowej. Uważa się, że właśnie wtedy siły dobra i zła są w największym konflikcie, a modlitwa staje się potężną bronią. W tym kontekście życie modlitwy staje się polem bitwy, na którym ćwiczy się i umacnia wiarę. Chrześcijański obowiązek wstawiania się za innymi jest wyrazem miłości i zaangażowania w realizację Bożych celów. Wiara w szczególne połączenie świata duchowego i naturalnego o godzinie trzeciej w nocy jest wezwaniem do życia w duchowej czujności. Odpowiedź na to wezwanie jest sposobem na okazanie gotowości i chęci podążania za Bożymi wskazówkami. Jest to czas duchowej przemiany, w którym wyraźnie słychać głos Boży, który kieruje i kształtuje życie modlitewne i duchową drogę każdego chrześcijanina. Dlatego poranna modlitwa staje się nie tylko obowiązkiem, ale przywilejem, okazją do zbliżenia się do Boga i pełnego życia zgodnie z Bożym zamysłem. Cel porannego wezwania Boga to temat, który głęboko rezonuje wśród chrześcijan poszukujących bardziej intymnej więzi ze Stwórcą. Bóg wybiera chwilę ciszy i samotności, aby porozmawiać ze swoimi dziećmi, a świt oferuje do tego doskonałe warunki. O trzeciej w nocy, kiedy świat odpoczywa, umysł i serce są najbardziej otwarte na słuchanie głosu Bożego. Modlitwa o świcie staje się zatem momentem spotkania z Bogiem, w którym w sposób jasny i bezpośredni może zostać objawiony Boży zamysł. Bóg wykorzystuje tę chwilę spokoju, aby powołać swoich wybranych, zapraszając ich do życia w nocnej modlitwie i wstawiennictwie. Jest to czas, w którym intensyfikuje się duchowa walka, a duchowa czujność staje się kluczowa. Wstawiennictwo w tym czasie nie jest tylko praktyką oddania, ale aktywnym uczestnictwem w walce z niewidzialnymi siłami. Ci, którzy o świcie odpowiadają na Boże wezwanie, przyjmują postawę duchowych wojowników, gotowych stawić czoła przeciwnościom losu poprzez modlitwę. Nie można nie doceniać wagi zwracania uwagi na Boży głos w tych chwilach ciszy. Bóg przemawia w subtelny sposób i trzeba być w stanie duchowej czujności, aby rozpoznać Jego głos. Odpowiedź na Boże wezwanie o świcie wywiera głęboki wpływ na życie duchowe chrześcijanina. To duchowe przebudzenie przynosi transformację, która wpływa na wszystkie aspekty życia, od codziennych decyzji po zrozumienie boskiego celu. Biblia podaje dobitne przykłady nocnych spotkań z Bogiem, które na zawsze odmieniły życie. Samuel, powołany przez Boga we śnie, i Jakub, który walczył z aniołem aż do świtu, są świadectwami tego, jak Bóg wybiera chwilę samotności, aby ujawnić swoje plany. Te spotkania nie tylko przemieniły ich życie, ale także przypomniały, że Bóg jest zawsze obecny, gotowy prowadzić i kierować tymi, którzy chcą słuchać.
Odpowiedź na Boże wezwanie o świcie jest aktem wiary i posłuszeństwa. To uznanie, że Bóg ma konkretny cel dla każdego z nas i że wybiera chwilę ciszy, aby objawić nam te plany. Życie modlitewne staje się kanałem, przez który możemy otrzymać boskie przewodnictwo i siłę, aby stawić czoła codziennym wyzwaniom. Nocna modlitwa wstawiennicza, odprawiana z zapałem i oddaniem, jest wyrazem naszej chrześcijańskiej odpowiedzialności za troskę nie tylko o własne życie duchowe, ale także o wstawiennictwo za innych. Boże wezwanie o świcie jest szansą na duchową przemianę. Jest zaproszeniem do głębszej komunii ze Stwórcą, gdzie wyraźnie słychać głos Boga. Poranna modlitwa staje się świętą chwilą, w której objawia się boski cel i wzmacnia się życie duchowe. Ci, którzy odpowiedzą na to wezwanie, doświadczają odnowienia wiary i duchowego przebudzenia, które pozwala im żyć zgodnie z Bożym planem. Cel Bożego wezwania o poranku jest tajemnicą, którą wielu stara się zrozumieć. Bóg w swojej nieskończonej mądrości wybiera chwilę ciszy i samotności, aby rozmawiać ze swoimi dziećmi. O trzeciej w nocy, kiedy świat jest cichy, a umysł wolny od trosk dnia, najwyraźniej słychać głos Boga. Jest to sprzyjający czas na poranną modlitwę, pozwalającą na głębszą i bardziej intymną więź ze Stwórcą. Nocne wstawiennictwo w tym czasie staje się potężną praktyką, która wzmacnia i odnawia życie duchowe. Bóg wzywa swoich wybranych o świcie, aby ujawnić swój boski cel. Te chwile duchowego przebudzenia są okazją do otrzymania przewodnictwa, pocieszenia i wskazówek. Intensyfikuje się życie modlitewne, a walka duchowa toczona w tych godzinach jest świadectwem wagi tego powołania. Chrześcijańska odpowiedzialność, aby odpowiedzieć na to wezwanie, jest wielka, ponieważ obejmuje nie tylko własne życie duchowe, ale także wstawiennictwo za innych. To czas duchowej przemiany, w którym głos Boży można usłyszeć wyraźniej i bezpośrednio. Nie można nie doceniać znaczenia zwracania uwagi na Boży głos o świcie. Bóg wybiera tę chwilę ciszy, aby mówić, wiedząc, że umysł i serce są bardziej otwarte i chłonne. Niezbędna jest czujność duchowa, ponieważ jest to czas, w którym życie modlitewne może znacząco zmienić sytuację. Pobudka o trzeciej w nocy może wydawać się zbiegiem okoliczności, ale dla wielu jest to znak od Boga. To duchowe przebudzenie jest zaproszeniem do bardziej intymnej komunii, okazją do usłyszenia boskiego celu i zareagowania na nie. Biblijne przykłady nocnych spotkań z Bogiem są liczne i inspirujące. Samuel, powołany przez Boga we śnie, i Jakub, który aż do świtu zmagał się z aniołem, są mocnymi świadectwami tego, jak Bóg działa w najcichszych godzinach. Te spotkania nie tylko naznaczyły ich życie, ale także przypomniały, że Bóg wybiera chwilę samotności, aby ujawnić swoje plany i cele. Te nocne spotkania mogą głęboko wpłynąć na duchowe życie chrześcijanina, prowadząc do znaczącej duchowej przemiany.
Cel porannego wezwania Boga wiąże się także z potrzebą duchowej czujności. Jezus przy kilku okazjach podkreślił znaczenie zachowywania czujności i modlitwy, zwłaszcza w nocy. Przypowieść o dziesięciu pannach uczy o konieczności przygotowania się na powrót Pana Młodego, który może nadejść w każdej chwili. Zatem odpowiedź na Boże wezwanie o godzinie trzeciej w nocy jest sposobem na okazanie tej gotowości i zaangażowania w życie duchowe. Nocne wstawiennictwo staje się niezbędną praktyką utrzymującą serce i umysł otwarte na znaki Boże. Modlitwa poranna jest postrzegana jako praktyka posiadająca potężną moc i przemieniającą. Biblijne przykłady duchowego zwycięstwa dzięki wieczornej modlitwie są liczne. Daniel, który modlił się trzy razy dziennie także w nocy, oraz Paweł i Sylas, którzy modlili się i śpiewali pieśni Bogu o północy, są świadectwem mocy nocnej modlitwy. Te chwile wstawiennictwa nie tylko wzmacniają wiarę, ale przynoszą głęboką przemianę duchową. I tak, odpowiadając na Boże wezwanie we wczesnych godzinach porannych, chrześcijanie znajdują boski cel i bogatsze życie modlitewne. Bóg w swojej nieskończonej mądrości wybiera chwilę ciszy i samotności, aby rozmawiać ze swoimi dziećmi, a kryje się za tym głęboki cel, za tym. O trzeciej w nocy, kiedy świat odpoczywa i ustają codzienne rozproszenia, umysły i serca wiernych są najbardziej otwarte i chłonne. To w tym spokojnym otoczeniu głos Boga można usłyszeć najwyraźniej. Poranna modlitwa staje się bezpośrednim kanałem komunikacji ze Stwórcą, umożliwiającym bardziej intymne i głębsze połączenie. W tym kontekście wstawiennictwo nocne jest aktem duchowej czujności, podczas którego bariery między tym, co naturalne, a tym, co nadprzyrodzone, stają się coraz słabsze. Boży wybór tych chwil ciszy nie jest arbitralny. W codziennym pośpiechu i hałasie łatwo stracić wrażliwość na Jego głos, ale w ciszy świtu, kiedy umysł jest najspokojniejszy, a duch najbardziej uważny, Bóg może najwyraźniej objawić swój boski cel. Intensyfikuje się życie modlitewne, a walka duchowa toczona w tych godzinach jest świadectwem wagi tego powołania. Chrześcijański obowiązek bycia uważnym i dyspozycyjnym wobec Boga w takich chwilach jest przejawem wiary i zaangażowania. Biblia jest pełna przykładów nocnych spotkań z Bogiem. Samuel, młody sługa, usłyszał głos Boga wołającego go po imieniu, gdy spał, i to nocne wołanie zapoczątkowało jego podróż jako proroka. Jakub z kolei zmagał się z aniołem aż do świtu, co symbolizowało intensywną walkę duchową, która zakończyła się głęboką przemianą. Te spotkania nie są zbiegami okoliczności, ale momentami zaaranżowanymi przez Boga, aby ujawnić Jego plany i cele. Te nocne spotkania mogą znacząco wpłynąć na życie duchowe chrześcijanina, Uważność na Boży głos w chwilach samotności ma fundamentalne znaczenie. Bóg wybiera ten czas, aby przemawiać, wiedząc, że umysł i serce są bardziej otwarte i chłonne. Niezbędna jest czujność duchowa, ponieważ jest to czas, w którym życie modlitewne może znacząco zmienić sytuację. Pobudka o trzeciej w nocy może wydawać się zbiegiem okoliczności, ale dla wielu jest to znak od Boga. To duchowe przebudzenie jest zaproszeniem do bardziej intymnej komunii, okazją do usłyszenia boskiego celu i zareagowania na nie. Odpowiedź na Boże wezwanie w tych chwilach ciszy jest aktem wiary i posłuszeństwa. To uznanie, że Bóg ma konkretny cel dla każdego z nas i że wybiera chwilę samotności, aby nam je objawić. Życie modlitewne staje się kanałem, przez który możemy otrzymać boskie przewodnictwo i siłę, aby stawić czoła codziennym wyzwaniom. Nocna modlitwa wstawiennicza, odprawiana z zapałem i oddaniem, jest wyrazem naszej chrześcijańskiej odpowiedzialności za troskę nie tylko o własne życie duchowe, ale także o wstawiennictwo za innych. Boże wezwanie o świcie jest szansą na duchową przemianę. Jest zaproszeniem do głębszej komunii ze Stwórcą, gdzie wyraźnie słychać głos Boga. Poranna modlitwa staje się świętą chwilą, w której objawia się boski cel i wzmacnia się życie duchowe. Ci, którzy posłuchają tego powołania, doświadczają odnowienia wiary i duchowego przebudzenia, które pozwala im żyć zgodnie z Bożym planem i sensownie. Biblijne przykłady nocnych spotkań z Bogiem są liczne i inspirujące, ilustrując, jak Bóg wybiera chwilę ciszy, aby ujawnić swoje plany i zamierzenia. Jedna z najbardziej znanych relacji dotyczy Samuela, który podczas snu usłyszał głos Boga wołającego go po imieniu. To nocne wezwanie zapoczątkowało jego podróż jako proroka i jest potężnym świadectwem tego, jak poranna modlitwa może być momentem głębokiego boskiego objawienia. W tym kontekście wstawiennictwo nocne staje się niezbędną praktyką dla tych, którzy szukają bardziej intymnej więzi ze Stwórcą. Jakub jest kolejnym godnym uwagi przykładem. Zmagał się z aniołem przez całą noc aż do świtu, co symbolizuje intensywną walkę duchową. To spotkanie nie tylko odmieniło życie Jakuba, ale także spowodowało zmianę imienia Izraela, co oznaczało jego nową tożsamość i boski cel. Te nocne spotkania mogą głęboko wpłynąć na duchowe życie chrześcijanina, prowadząc do znaczącej duchowej przemiany. Czujność duchowa w tych godzinach jest kluczowa, gdyż jest to czas największej aktywności duchowej. Historia Pawła i Sylasa, którzy w więzieniu modlili się i śpiewali hymny Bogu o północy, jest mocnym przykładem mocy porannej modlitwy. Ich wiara i oddanie spowodowały trzęsienie ziemi, które otworzyło drzwi więzienia i uwolniło ich. To wydarzenie nie tylko pokazało skuteczność nocnego wstawiennictwa, ale także posłużyło jako świadectwo tego, jak życie modlitewne może przynieść wolność i przemianę. Chrześcijańska odpowiedzialność, aby odpowiedzieć nocą na Boże wołanie, jest wielka, ponieważ obejmuje nie tylko własne życie duchowe, ale także wstawiennictwo za innych. Daniel jest kolejnym przykładem osoby, która praktykowała modlitwę o świcie. Modlił się trzy razy dziennie, także w nocy, nawet jeśli wiązało się to z narażeniem życia. Jego oddanie życiu modlitewnemu zaowocowało Bożą ochroną, gdy został wrzucony do lwiej jamy. Historia Daniela uczy nas, jak ważna jest czujność duchowa i skuteczność nieustannej modlitwy. Nocna modlitwa wstawiennicza, odprawiana z zapałem i oddaniem, jest wyrazem naszej chrześcijańskiej odpowiedzialności za troskę nie tylko o własne życie duchowe, ale także o wstawiennictwo za innych. Te biblijne przykłady pokazują, że nocne spotkania z Bogiem są momentami wielkiego znaczenia i przemiany. Przypominają nam, że poranna modlitwa jest potężną i niezbędną praktyką dla tych, którzy szukają głębszego połączenia z Bogiem. Życie duchowe chrześcijanina zostaje wzbogacone i wzmocnione, gdy w chwilach ciszy i samotności odpowiada on na Boże wezwanie. Nocne wstawiennictwo staje się kanałem, przez który możemy otrzymać boskie przewodnictwo i siłę, aby stawić czoła codziennym wyzwaniom. Nocne spotkania z Bogiem uczą nas, jak ważne jest bycie uważnym i dyspozycyjnym, aby usłyszeć Boży głos. Te chwile porannej modlitwy są okazją do doświadczenia głębokiej duchowej przemiany i życia zgodnie z Bożym zamysłem. Niezbędna jest czujność duchowa, ponieważ jest to czas, w którym życie modlitewne może znacząco zmienić sytuację. Odpowiedź na Boże wezwanie o świcie jest aktem wiary i posłuszeństwa, uznania, że On ma dla każdego z nas konkretny cel. Nocne spotkania z Bogiem mają moc zmiany życia, pozostawiając trwały wpływ na życie duchowe tych, którzy ich doświadczają. Historia Samuela jest tego wyraźnym przykładem. Jako młody człowiek usłyszał głos Boga wzywający go w nocy. Powołanie, które nie tylko rozpoczęło jego podróż jako proroka, ale także ukształtowało jego przeznaczenie i boski cel. W tym kontekście modlitwa o świcie staje się niezbędną praktyką dla tych, którzy szukają głębszej więzi z Bogiem, pozwalając, aby głos Boży był wyraźnie słyszalny. Życie Jakuba uległo przemianie po nocnym spotkaniu z aniołem. Całonocna walka spowodowała głęboką zmianę, zarówno fizyczną, jak i duchową.
Jakub otrzymał nowe imię Izrael, symbolizujące jego nową tożsamość i misję. To wydarzenie uczy nas o znaczeniu duchowej czujności i nocnego wstawiennictwa, praktyk, które mogą prowadzić do znaczącej duchowej przemiany. Życie modlitewne, kultywowane w tych chwilach ciszy, staje się kanałem bezpośredniej komunikacji z Bogiem, pozwalającym na objawienie się Jego boskiego zamysłu. Paweł i Sylas, modląc się i śpiewając hymny Bogu o północy, doświadczyli cudownego wybawienia. Trzęsienie ziemi, które otworzyło drzwi więzienia, było znakiem od Boga, ukazującym moc modlitwy o świcie. To wydarzenie nie tylko uwolniło Pawła i Sylasa, ale także wpłynęło na życie innych więźniów i strażnika więziennego, prowadząc ich do duchowej przemiany. Chrześcijańska odpowiedzialność, aby odpowiedzieć nocą na Boże wołanie, jest wielka, ponieważ te chwile wstawiennictwa mogą przynieść wolność i odnowę nie tylko nam, ale także osobom wokół nas. Oddanie Daniela modlitwie nawet pod groźbą śmierci zaowocowało Bożą ochroną w lwiej jaskini. Jego niezachwiana wiara i praktyka nieustannej modlitwy, w tym wstawiennictwa nocnego, są świadectwem mocy życia modlitewnego. Daniel uczy nas, że duchowa czujność i modlitwa o świcie to praktyki, które mogą przynieść ochronę i przemianę. Życie duchowe chrześcijanina wzmacnia się, gdy w chwilach ciszy i samotności odpowiada on na Boże wezwanie, pozwalając, aby głos Boży prowadził i ukierunkowywał jego drogę. Te nocne spotkania z Bogiem są momentami wielkiego znaczenia i przemiany. Pokazują nam, że poranna modlitwa jest potężną i niezbędną praktyką dla tych, którzy szukają głębszego połączenia ze Stwórcą. Nocne wstawiennictwo staje się kanałem, przez który możemy otrzymać boskie przewodnictwo i siłę, aby stawić czoła codziennym wyzwaniom. Życie modlitewne wzbogaca się i wzmacnia, gdy w tych chwilach ciszy odpowiadamy na Boże wołanie, pozwalając, aby Jego głos nas prowadził i przemieniał. Nocne spotkania z Bogiem uczą nas, jak ważne jest bycie uważnym i dyspozycyjnym, aby usłyszeć Boży głos. Te chwile porannej modlitwy są okazją do doświadczenia głębokiej duchowej przemiany i życia zgodnie z Bożym zamysłem. Niezbędna jest czujność duchowa, ponieważ jest to czas, w którym życie modlitewne może znacząco zmienić sytuację. Odpowiedź na Boże wezwanie o świcie jest aktem wiary i posłuszeństwa, uznania, że On ma dla każdego z nas konkretny cel. Teraz, gdy rozumiesz znaczenie Bożego wezwania o trzeciej w nocy, nadszedł czas, aby zastosować tę wiedzę w swoim codziennym życiu. Zadaj sobie pytanie, czy jestem gotowy odpowiedzieć na to wezwanie i przemienić swoje życie duchowe? Pobudka o świcie może wydawać się wyzwaniem, ale korzyści duchowe są ogromne. Czy jesteś gotowy doświadczyć głębszej więzi z Bogiem i odkryć Jego boski cel dla twojego życia? Czy kiedykolwiek miałeś spotkanie z Bogiem we wczesnych godzinach porannych? Jak to wpłynęło na twoje życie? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach, ponieważ twoje świadectwo może zainspirować innych do odpowiedzi na Boże wezwanie. I pamiętajcie, poranna modlitwa jest wyjątkową okazją do duchowej przemiany. Bądźcie zatem czujni i przygotowani na te święte chwile. Jeśli uważasz, że te treści są wartościowe, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby dalej uczyć się, jak wzmacniać swoje życie duchowe i odpowiadać na Boże wezwanie. Razem możemy wzrastać w wierze i żyć zgodnie z Bożym zamysłem.